Dzieci i szkolna wycieczka. Nie od dzisiaj wiadomo, że poznawanie świata, podróże, odkrywanie i zwiedzanie nieznanych miejsc należą do tych czynności, które chyba wszyscy lubimy i wymieniamy przy okazji odpowiadania na pytanie, co lubisz robić lub co chciałbyś lub co chciałabyś robić, gdybyś miał lub miała wolny czas. Po rozpoczęciu roku szkolnego i uroczystym apelu oraz pierwszym dzwonku dzieci poznawały nowe miejsce, czyli szkołę. Co prawda trudno im było przez kilka pierwszych dni odnaleźć drogę do ich klasy, ponieważ na korytarzach nadal trwał remont i tumult i dodatkowo pozostali uczniowie ze starszych klas przytłaczali ich wzrostem, nie wspominając już o kilkunastokilogramowych plecakach uporczywie wiszących z tyłu na małych ramionkach naszych bohaterów i nie tylko ich. Na jednej z pierwszych lekcji dzieci dowiedziały się, że zamiast nauki w klasie czeka je niesamowita niespodzianka, czyli wycieczka szkolna. Ale fajnie! Hurra! Wszystkie się radowały, bo miały pojechać do dużego miasta na zwiedzanie. Na parkingu za szkołą czekał już autokar i pan woźny, który poczuwał się w obowiązku do kierowania wszystkimi i wszystkim oprócz autobusu. Po załadowaniu grupki oszalałych z radości dzieci, kierowca wraz z panią wyruszyli spod szkoły na długo oczekiwaną wycieczkę. Woźny przygotował własnoręcznie suchy prowiant na drogę oraz kwaśne mleko w kance. Chaotycznie porozrzucane plecaki i tornistry poukładał pod ścianą obok sali gimnastycznej tak, aby bezpiecznie czekały na powrót wycieczkowej klasy i poszedł grabić wysuszony trawnik. Dzień był słoneczny i dość ciepły, a brak klimatyzacji w autokarze oraz zapach spalin nie pomagały i zaczęły doskwierać wychowawcy klasy. Oczywiście natychmiast temu zaradzono i we włosach dzieci przemykał wiatr. Droga przebiegała równie szybko i bezproblemowo, a widoki za szybami nie były dość wyraźne z powodu prędkości, dużej ilości rys, roztartych much oraz innych przyklejonych owadów. Ale dzieciom to nie przeszkadzało, bo znalazły sobie inne zajęcia, w tym puszczanie samolotów z papieru, puszczanie bąków, rzucanie w siedzących kawałkami suchego prowiantu i plucie kwaśnym mlekiem. Typowe wycieczkowe zachowania, więc chwilę potem szyby od wewnątrz również zmieniły odcień.
Cel podróży w tę stronę został osiągnięty i autobus zatrzymał się na wielkim parkingu, przy jeszcze większych budynkach w dużym mieście. Po wyjściu okazało się, że temperatura na zewnątrz jest równie wysoka jak wewnątrz pojazdu. Pomimo to pani ogarnęła rozgardiaż, jaki zapanował wśród dzieci i po wyjściu ustawiła wszystkie w szeregu, aby je policzyć, po czym ciężko westchnęła i omdlała, osuwając się na rozgrzany asfalt, uderzając nosem i ręką. Wszystkie dzieci zaczęły krzyczeć i piszczeć, ponieważ nie widziały jeszcze czegoś takiego, a złamana ręka i krwotok z nosa nie pomagały. Kierowca ocknął się, słysząc przeraźliwe wrzaski i wybiegł z kabiny. Po krótkiej próbie ocucenia pani szybko wezwał pogotowie, próbując jednocześnie uspokoić sytuację, w której znalazła się gromadka przerażonych dzieci. Z pogotowiem przyjechała policja i w międzyczasie wykonała kontrolę techniczną autobusu, co zdecydowanie skomplikowało drogę powrotną do szkoły, o kierowcy nie wspominając. Postanowiono, że dzieci pojadą razem z panią do szpitala i tam poczekają na wyniki badania i udzieloną jej doraźną pomoc. Na miejscu okazało się, że jedyne pomieszczenie, gdzie mogły zaczekać, to oczywiście poczekalnia szpitalnego oddziału ratunkowego, gdzie właśnie przywieziono kilkanaście osób poszkodowanych w wyniku kolizji trzech motolotni i szybowca oraz pojazdów naziemnych. Po kilku godzinach oczekiwania ze szkoły przyjechał nowy autobus z nowym kierowcą i odebrał dzieci. W drodze powrotnej nikt się nie ruszał i nikt nic nie mówił, oprócz smarkania. Ojciec i matka postanowili, że przez pierwszy tydzień będą odbierać dzieci osobiście, aby mogły się oswoić z drogą powrotną ze szkoły, prowadzącą przez las, pole, ponownie las, łąkę, zarośla i w końcu ich pole. Ojciec wziął w tym celu wolny tydzień i zreflektował się, że zarośla to jednak musi wykarczować. Spokojnie czekając przed szkołą, zobaczyli podjeżdżający autobus i wysiadające dzieci w całkowitym amoku z posklejanymi włosami, kołtunami, brudnymi mundurkami i łzami w zaczerwienionych oczach i katarem pod nosem bez tornistrów i plecaków. Po trzech godzinach i krótkiej wymianie słów matce udało się zrozumieć, co się stało. Ojcu się nie udało. Jako że kiedyś chodził do tej samej szkoły i tą samą drogą, dobrze znał dyrektora, a z powodu dostaw drewna na opał również jego miejsce zamieszkania. W związku z tym późnym wieczorem wziął torbę z narzędziami, kilka łańcuchów i skrzyknął kolegów drwali.